Siemanko, witajcie, ja jestem Jaakubek. Dzisiaj będzie nowy odcinek z jakiejś gry, a tą grą jest Cooking Fever. To też znalazłem na sklepie Windowsa 10, pewnie też jest na Androida, więc to jest akurat nieważne i pewnie tam iOS-a. Ale tak, dziękuję przede wszystkim wszystkim nowym subskrypcjom, jakże i starym, że oglądają moje filmy. Pod ostatnim filmem jest chyba prawie 20 łapek w górę, pod challenge'em. W ostatnią bodajże sobotę nie było filmu, no bo było za gorąco, żeby nagrywać. Dzisiaj też jest gorąco, ale mam tutaj wiatraczek, mam nadzieję, że go nie słychać go po prostu. I zaczynamy tą grę. Dobra, z początku naciskamy sobie apply. Level drugi teraz będzie. Pewnie będzie coś trudniejszego. Musimy zarobić 100 pieniążków. I może ja to nacisnę i od razu będę tutaj sobie smażył to mięsko, które wsadzamy do hamburgerów. Co on chce? No, hamburgera chce sobie. Więc zaraz tutaj to wkładamy i dajemy mu to i zarobiliśmy pieniążki. Co on chce? Picie. Od razu picie ten zrobimy. Tutaj kładziemy tak. I na tym ta gra polega. Są też jakieś, wiecie, trudniejsze levele. Lecz na razie nie mam do nich dostępu. To się szybko tutaj piecze i dajemy po prostu mu taką kanapeczkę. Tutaj też mamy przygotowane kole. To jest kola, jak coś, to nie jest kawa. Myślałem na początku, że to jest kawa, ale to jest tak naprawdę kola. I on chce dwie rzeczy. No kurde, bogacz przyszedł. Zobaczymy, ile nam tego da. Ile nam dał pieniążków? 74, nie wiem w sumie ile dał, bo szczerze nie patrzyłem, ile mieliśmy przedtem. I zobaczcie, teraz się zaczyna, ponieważ tu jest kilka ludzi naraz i musimy, że tak powiem, szybko się wyrabiać z tym wszystkim, żeby zdążyć, no. Tutaj też to już przygotujemy. Co on chce? Pewnie dwie rzeczy. No dwie rzeczy oczywiście, no jakby to inaczej, kurde, bogacz jeden. Tu się nalewa już kolejne. Na pewno ta gra jest jakoś tam bardziej ciekawsza, gdy będziemy na kolejnych levelach, ale niestety teraz nie jesteśmy. Prawie żeśmy już mamy 3 gwiazdki, za chwilę będziemy mieli. O nie, zapomniałem to robić. Może zdążę, może zdążę. Ale fajnie ten wiatraczek grzeje. O, ten jeszcze przyszedł. O nie, będzie problem. Tego można to od razu, że tak powiem, wyeskortować. To szybko tutaj dajemy i kolejny. Ostatnia kanapeczka i to już będzie koniec raczej, no ale musimy jeszcze go, że tak powiem, do końca obsłużyć. Niech to się zrobi, na pewno się zrobi. Tak, już zdążyliśmy. I pewnie teraz wygrałem cały level. Musiałem wygrać cały level. O. No, level up. Okej. I też, że tak powiem, na 3 gwiazdki zaliczyliśmy ten level. To nie było trudne, bo to są początki. 110 musimy zarobić, tak mi się wydaje. I 10 ludziów tu jeszcze będzie. No dobra, a w sumie to ja już od razu sobie to wszystko przygotowuję. Pewnie będzie kola i hamburger. Nie, sam hamburger. Więc lecimy z tym dalej. Pewnie zaraz już tutaj to skończę, bo to nie jest jakieś trudne. Od razu tak, tak, to o. Ile przyszło? 18. Z jednego hamburgera 18? Serio tak dużo?
Zależy, co jest w złotówkach. O, ten nasz mi jakąś jeszcze premię mi dał. O, stój. Szybko. Też da mi jakąś premię. To chyba jest premia. A ten co? Wesoły Zdzichu. Masz tutaj kole, żebyś się, że tak powiem, nie martwił, że jest jakoś strasznie długo. A my tu jeszcze mamy mięsko. I wkładamy to tutaj. Dobra, pieczemy mięsko. Mi się wydaje, zaraz sprawdzimy taki jeden triczek, czy jak dam mu kolę, to czy znowu to wzrośnie do maksa. Ale jest dużo ludzi, dobra. Nie do maksa. Szybko, szybko to mu dajemy. To już kolejne przygotowuję, a to już się to robi. To i to powinienem na luzie się wyrobić. Ale teraz zobaczymy dalej. O, to jeszcze pieniążków nie zabrałem. Jeszcze ktoś by mi zakosił. Ile? Dwóch ludzików jeszcze zostało. Szybko, szybko, szybko. Szybko. Jej. No i bez premii, no. Niestety. Najpierw tego załatwię. Temu za chwilę dam, że tak powiem, picie. O ja. Dobra, daliśmy mu picie. A teraz potrzebujemy to. Dobra. Niech on tam sobie ucieka. My teraz zajmiemy się tym facetem. O, hamburgera zapomniałem robić. No nie. Będzie problem. Na wyrobienie się na 2 razy. Kurde, no. Szybko, szybko, szybko. A, szybko, dawaj, dawaj, dawaj. Musisz zdążyć, musisz, masz, to nie, masz picie, no. Napij się, kol, jest darmo ci oddaję, no. Nie, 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 dawaj, dawaj, jest, jest, jest. No, niestety mało pieniążków tutaj da, ale będą 3 gwiazdki. Tak jest. Level trzeci zaliczony. Jest okej. No to zobaczcie, teraz sobie upgrade'uję. Już mam teraz dwie patelnie. Będzie o wiele, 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 wiele łatwiej. I co? Zaczynamy czwarty level i teraz podobno też będą hot dogi. O, popatrz, ale fajnie. To robimy, aha. Okej, to też robimy. To nie mogę, czemu tego nie mogę? A! Dobra. Rozumiem. Samouczek musi mi poprowadzić. I teraz to przekładamy tutaj. Ja mam parówę. Okej. Ups. Oho. To niech ktoś tu przychodzi. O, mogę sobie odłożyć, ale fajne, ty. I to teraz podgrzewa. Naprawdę, spoko sprawa. W ogóle gra też fajna. Na nudę tak trochę. Proszę bardzo, jedz sobie. O, jak szybciutko i to jeszcze premia dla mnie. Co ona chce? Picie od razu ci mogę dać i to też w sumie ci mogę od razu dać. To trzeba... Mi się wydaje, że po chwili trzeba będzie bardzo szybko tutaj wszystko ogarniać. Jeszcze picie chcesz, tak? O nie. No i minus 5. Nie mogę tego za szybko robić. Bo będzie Lipton. Nie lipa.
Czekamy. Czekamy, to nie ma co robić. W sumie najpierw temu dam to. Niech to się piecze. To od razu tutaj, tak, lecimy. W sumie niech to też się już robi, bo zaraz ja jestem pewien, że zaraz ktoś tutaj przyjdzie i będzie chciał to właśnie. Samo picie. Easy, easy, easy. Ja już ci daję to picie. A, już mamy picie gotowe. W sumie nawet ta gra się już rozkręca, trzeba coraz szybciej to wszystko robić. Jak to on się spalił? No to będziemy mieli teraz problem. Może tutaj to włóżmy, a tu już robimy kolejne. Ale lipa. No nie. Zaraz oni będą niezadowoleni. W ogóle teraz już się spalają te rzeczy. Teraz robi się hardkorowo trochę. O nie. Zapomniałem tego przypiekać już. O, temu to od razu damy. Nie, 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 dawaj, dawaj szybko. Kurde, znowu zapomniałem. Ajajaj, co to? Nie, muszę to ogarnąć. To tutaj. Dobra, teraz ogarniamy dalej. To biorę. W ogóle chyba nie zdążę. Nie no, zdążę, spokojnie. Teraz tutaj sobie załadujemy troszeczkę. Tutaj to róbmy. W ogóle to trzeba ogarniać tak szybko te rzeczy. Już się zrobiło? Zrobiło się. Temu dajemy. Pieniążki. Jeszcze kolejny robimy. Chyba to już będzie tak, ostatnia osoba. To jest ostatnia osoba. I może wbije 3 gwiazdki. Ale mogę też ich nie wbić. Dawaj, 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 dawaj. Szybko, szybko, szybko. Dawaj. Dziękuję. Są 3 gwiazdki? Nie, zabrakło trochę. To dlatego, że spaliłem te dwie rzeczy. A, to są napiwki chyba. Dobra. Zarobiłem całkiem sporo. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Ja lecę montować już go. I to tyle. Do zobaczenia, papa. No i cześć.
You ruin me in a beautiful way. I can't pretend no more. Nothing can stay the same.